Odwiedziliśmy z kamerą mieszkańców Łasku, aby sprawdzić, czy ich miasto jest atrakcyjne w okresie wakacyjnym. Gdzie można spędzać czas wolny oraz w jakiej formie? O to zapytaliśmy mieszkańców powiatu łaskiego.
Pani spędza wakacje w Łasku?
Albo chodzimy na ogródki działkowe, albo właśnie przychodzimy sobie tutaj na rynek, ponieważ Leoś bardzo lubi oglądać sobie fontanny, wodę, więc możemy tutaj troszeczkę sobie odpocząć.
Gdzie można tutaj spędzać czas jeszcze oprócz tych miejsc, które pani wymieniła? No bo ogródki działkowe to jednak takie prywatne miejsce, prawda?
Dokładnie. Ewentualnie można jeszcze pójść do parku w Łasku, tak, tam też jest plac zabaw dla dzieci, więc jeżeli ktoś ma dziecko, to naprawdę polecam. Są fajne miejsca gdzieś nad wodą, tak, więc bardzo, jeżeli ktoś lubi przyrodę, można się wybrać na kajaki, popływać troszeczkę nad zalew, tak, więc tych miejsc jest troszeczkę, chociaż przydałoby się jeszcze więcej, nie ukrywam.
Jak ci mijają wakacje?
Bardzo dobrze.
Powiedz mi, czy Łask jest według ciebie atrakcyjnym miastem do spędzania wakacji?
Nie, jest mało atrakcji dla osób młodych.
A jakiekolwiek są? Możesz coś wymienić?
No jedynie to chyba Orlik.
A spędzasz tam czas?
Tak, codziennie.
A powiedz mi, wyjeżdżasz gdzieś na wakacje w tym roku?
Tak, do Ustki.
Jak wam mijają wakacje?
Dobrze.
Spędzacie czas tutaj? Wyjeżdżacie gdzieś?
Na razie spędzamy w Łasku.
Ale wybieracie się gdzieś, bo mówisz na razie.
Tak.
A gdzie się wybieracie?
W góry. A ja nad morze.
Jak już spędzacie tutaj czas, to co robicie?
Wspólnie się spotykamy, chodzimy na pizzę, na lody.
Jestem przeważnie w domu, ale wyjeżdżam na 2 tygodnie do Ślesina.
A powiedz mi, czy Łask jest atrakcyjnym miastem pod względem spędzania wakacji? Co można tutaj robić?
Według mnie tak, ja bardzo lubię Łask. Nie wiem, jest galeria. Można spędzać czas na Orliku, można grać w koszykówkę, rozmawiać ze znajomymi, spotykać się.
Bardzo fajnie. Ogólnie dużo spędzamy aktywności, sporo jeździmy na rowerze i na dworze często przebywamy.
A powiedz mi, macie tutaj gdzie na tych rowerach jeździć?
Jest skatepark, ale tam jest trochę słabo, bo nie jeżdżą w kaskach i nie stosują się do zasad.
A powiedz mi, wybierasz się gdzieś w tym roku na wakacje?
Tak, prawdopodobnie w góry w przyszłym miesiącu.
Jak udało nam się ustalić, mieszkańcy Łasku uważają swoje miasto za atrakcyjne pod względem spędzania czasu wolnego. Kąpielisko Zajączek cieszy się dużym zainteresowaniem wszystkich mieszkańców w upalne dni, gdzie można spędzić wakacyjny czas na plażowaniu. Odwiedzić można również spływ kajakowy prowadzący przez malownicze rejony rzeki Grabi. Park miejski zachęca do długich spacerów na łonie natury. Mieszkańcy z ochotą spędzają czas na skateparku bądź Orliku, uprawiając aktywne sporty. Najchętniej jednak mieszkańcy Łasku odwiedzają rynek główny, gdzie można m.in. zjeść lody w upalne dni w otoczeniu pięknych miejskich fontan.